Niebiosa i ziemia głoszą cześć.
Dzień dobry, tu Piotr Płecha w kolejnym odcinku Kluczy Uwielbienia. Słowo uwielbienie najczęściej używamy w kontekście modlitwy, muzyki, śpiewu, tańca i innych form sztuki. Są tu różnego rodzaju sposoby, w jakich możemy wyrazić nasze uwielbienie dla Boga. Na temat tych różnych form uwielbienia chciałbym mówić w kolejnych odcinkach, ale zanim do tego dojdę, chciałbym wspomnieć w kilku jeszcze odcinkach o tym, co leży u samej podstawy uwielbienia, a mianowicie o naszym codziennym życiu. O tym, co Biblia mówi odnośnie naszego życia w kontekście uwielbienia. W dzisiejszym odcinku chciałbym skupić się na aspekcie wiary jako kluczu uwielbienia. Apostoł Paweł wzorem i wręcz ojcem wierzących nazywa Abrahama. Wspomina o nim wielokrotnie. Ja chciałbym skupić się na czwartym rozdziale listu do Rzymian, szczególnie na wierszach od 18 do 21. Jest tam napisane, że Abraham otrzymał od Boga obietnicę. Nic nie wskazywało na to, że ta obietnica może być wypełniona w sposób naturalny. I apostoł Paweł mówi, że Abraham stwierdził, jakie są fakty. Samo stwierdzenie faktów nie jest jeszcze ani wiarą, ani jej brakiem. Ale to jest bardzo ważny moment, bo to jest miejsce, w którym dokonuje się walka o wiarę. To, co my zrobimy z faktem, który stwierdzamy, decyduje o tym, czy tą walkę wygramy, czy przegramy. Wielu chrześcijan wierzy, że wiara polega na negacji faktów, na nazywaniu tego, co jest, tak jakby tego nie było. Ale kiedy patrzymy na to, co zrobił Abraham, to widzimy, że on zrobił zupełnie coś innego, zupełnie na odwrót. On uwierzył wbrew nadziei. I jest napisane, że nie zachwiał się w wierze, ani nie okazał niedowierzania, ale się wzmocnił, ponieważ uwierzył, że Bóg jest w stanie wypełnić to, co obiecał. Wiara według tego, co zrobił Abraham, nie polega na negowaniu faktów, na nazywaniu tego, co jest, jakby tego nie było, ale na nazywaniu tego, czego nie ma, tak jakby już było. Na widzeniu rzeczywistości poprzez wiarę, na dostrzeganiu tego, co zrobił Chrystus na krzyżu i na sięganiu po to, co On zrobił, nie po to, co my wymyśliliśmy, ale po to, co On zrobił i przyprowadzaniu tego do naszej codziennej ludzkiej rzeczywistości.
Abraham uwierzył, że Bóg jest większy niż fakty, które widzą jego oczy. Że Bóg jest w stanie przemienić całą rzeczywistość. Uwierzył, że Bóg jest wielki. I jest taka piosenka, często ją śpiewamy, jak wielki jest Bóg. I tutaj jest pewien problem, tutaj jest pytanie, jak wielki jest nasz Bóg? Ten Bóg, którego my doświadczamy w naszym codziennym życiu. Czy On jest większy, czy mniejszy od problemów, które nas spotykają? Czy jesteśmy w stanie do naszych problemów przemawiać i ukazywać im wielkiego Boga? Czy też nasz Bóg jest zbyt mały, a nasze problemy są tak przytłaczające, że nasz Bóg staje się niewidoczny? To jest bardzo ważne pytanie, na które każdy z nas musi sobie odpowiedzieć, bo ono ma prawdziwe konsekwencje w naszym codziennym życiu. Co to wszystko ma wspólnego z uwielbieniem? Mianowicie to, że 20 wiersz 4 rozdziału listu do Rzymian mówi, że Abraham doksazo Boga. Doksazo to znaczy otoczył chwałą, to znaczy uwielbił. Przez to, że uwierzył Bogu, przez to go uwielbił. Wiara, prawdziwa wiara, biblijna wiara polega na zaufaniu Bogu. Apostoł Paweł do Tymoteusza napisał: ja wiem, komu uwierzyłem. Ja wiem, komu zaufałem. I za każdym razem, kiedy w naszym życiu ufamy Bogu, ufamy w te obietnice, które są zapisane w Jego Słowie i ufamy w te obietnice, które On włożył do naszych serc, w naszym osobistym życiu, za każdym razem, kiedy okazujemy zaufanie Bogu, wielbimy Go. Ale życie wiary to proces. Porażki się zdarzają. Przegrane bitwy się zdarzają. Ważne jest jednak, aby wojna była wygrana. I za każdym razem, kiedy udaje nam się wygrać jakąś bitwę, to wierzę w to, że kolejny drogocenny kamień jest wkładany w naszą koronę. Cóż to za korona? Apostoł Jan w Księdze Objawienia, w Księdze Apokalipsy, w 4 rozdziale, w 10 wierszu mówi, że starcy upadają przed tronem i zdejmują swoje wieńce albo swoje korony. Oryginalne słowo mówi, zdejmują swoje Stefanos. Każdy Stefan na pewno będzie to teraz pamiętał. Stefanos to jest korona zwycięstwa.
Zdejmują te korony i składają u stóp Jezusa i mówią: Ty jesteś godzien. Dlaczego? Dlatego, że każde nasze zwycięstwo pochodzi od Niego. On jest prawdziwym zwycięzcą. I On przez swoją łaskę, którą zwyciężył na krzyżu, którą zdobył na krzyżu, On przekazuje nam moc do tego, żeby zwyciężać w dobrej bitwie o naszą wiarę. I za każdym razem, kiedy zwyciężamy, oddajemy Mu chwałę. I wierzę, że przyjdzie taki dzień, kiedy spotkamy się z Nim twarzą w twarz. I wtedy będziemy mogli zdjąć nasze korony. Będziemy mogli złożyć te korony u Jego stóp. I będziemy mogli powiedzieć: Ty jesteś godzien. Zwyciężyłem, dlatego że Ty dałeś mi siłę. Zwyciężyłem, bo Ty jesteś zwycięzcą i dałeś mi udział w Twoim zwycięstwie. Pamiętajmy, że za każdym razem, kiedy ufamy Bogu, kiedy walczymy o naszą wiarę, uwielbiamy Go. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu.